Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry!
Cześć.
Witamy w kolejnym odcinku naszego wspaniałego serialu, który ma mieć milionowe odsłony. Na razie nie ma, e, ponieważ no, my się tak nie, kłó- nie kłócimy jak ci z kanału sportowego i oni jak się kłócą, to takie mają odsłony, że... Ale my u nas jest pełna zgoda, więc może Wiesiek coś powie.
No więc tak, dzisiaj w odcinku, w dzisiejszym odcinku chcemy opowiedzieć o sztucznej inteligencjach i o ożywieniu Beatlesów e, przez sztuczną inteligencję. Chcemy Wam zaprezentować covera. Rysiek powiedział, Rysiek się przygotował, będzie cover robił Beatlesów najnowszej piosenki.
No taki kawałek, kawałek.
Najnowszej, ale starej tak naprawdę, ale to się wyjaśni w trakcie odcinka. Chcemy jeszcze dzisiaj opowiedzieć o jakichś e, bieżących sprawach typu koncerty, typu, typu no, nowe wydawnictwo właśnie.
Wydawnictwa.
Odpowiedzieć na pytania, które były nam zadawane.
Odpowiedzieć na, na komentarze i, i na koniec chcemy Wam przedstawić naszą wersję jednego z największych obecnie polskich przebojów.
Tak, komentarze. Koniec.
Ale czekajcie do końca, żebyście wiedzieli, którego.
Czekajcie do końca.
Tak teraz wszyscy robią.
Tak.
Czekajcie do końca.
Czekajcie do końca.
Bo na samym końcu dopiero będzie.
Tak. I, i, i nie przerzucać, nie przerzucać.
Nie, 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 nie.
No dobrze, to może, proszę Państwa, no, moje prawie całe życie, Jędrka prawie całe życie, Wieśka trochę mniej, bo jest od nas młodszy, czego oczywiście nie widać.
Nie, dobrze.
<laughs> To... <laughs> No Wiesiek się to ubawiła, to są świetne żarty.
Tylko, uwa- tylko musisz uważać z tą gitarą, bo mam ją na
Dobra, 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 tak będę uważał.
Bo, bo Wiesław będzie śpiewał tylko lewą stroną
wysokości twarzy.
Będę uważał.
wtedy.
To upłynęło, upłynęło praktycznie no, całe nasze życie z Beatlesami, ze Stonesami. No, my jeszcze z sześćdziesiątych lat pamiętamy ten, jakoś tam ten wyścig między Beatlesami, Stonesami, kogo bardziej lubisz i tak dalej. Natomiast no,
A właśnie, a świat nas niedawno zaskoczył tym, że dwudziestego listopada ukazała się premierowa po osiemnastu latach płyta zespołu The Rolling Stones, a zaraz potem, tak, Diamonds Hackney, tak, czyli rozbite
no Diamond Hackney, Diamonds chyba Hackney. Tak jest.
Co to znaczy?
szkło. Rozbite szkło w takim starym Cockneyu
No
Aha.
londyńskim, można powiedzieć, jeżeli się włamujesz do samochodu albo do witryny sklepowej, to wtedy mówisz rozbite szkło.
tak, bo tam... Ale oni się nie włamywali, tylko...
Oni nie muszą.
A czyli jak się to szkło potłucze, to wygląda jak diamenciki, tak.
To jest Hackney, Hackney
Tak, tak.
Dobrze, no to wiem.
Diamonds, yeah.
No to już dalej.
Ale, ale co najważniejsze, no ukazało się teraz też no, premierowo w zasadzie piosenka The Beatles, piosenka pod tytułem Now and Then, zro, zrobiona, ale potem opowiadam, poopowiadamy trochę później jeszcze.
No właśnie.
No, ja spróbuję tę piosenkę zagrać. Wszyscy się rzucają na te covery, to może ja też spróbuję.
To my się skowerujemy też.
I know it's true. It's all because of you. And if I make it through, it's all Because of you. And now and then, if we must start again, well, we will make for sure that I will, will love you. Now and then I miss you. Oh, now and then I want you to be there for me, always to return to me.
Return to me.
Tak jest. No i to jest, to jest takie nasze wykonanie.
Wróćmy, wróćmy do nas.
Return to me.
E, proszę Państwa, no co to dużo mówić. Na naszą twórczość kabaretu to też The Beatles.
Ja chciałem wam pogratulować, bo, się, bo, bo rzeczywiście wzruszyłem się, bo ja nie znałem tej piosenki.
Wzruszyłeś się, jak słyszałeś. Naprawdę?
No, a, a wy znaliście? No, no tak, no
No,
Nie, nie, zupełnie nie znaliśmy.
skoro zaśpiewałeś, to, nie, to, to po co ci tekst
No.
no czekaliśmy, czekaliśmy na premierę tego, bo tak długo zapowiadano, że to właśnie o tej godzinie, o tej zostanie premierowa piosenka Beatlesów puszczona.
puszczałem, no. Ale co ciekawe, to było tak, że to mi opowiadaliście przed nagraniem, że tę piosenkę, to było stare nagranie,
No. Tak.
Tak, z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Wtedy, wtedy John, wtedy, tak,
niewyraźne Johna Lennona.
To jest tak, Yoko Ono przekazała Beatlesom po śmierci Johna, przekazała kasetę z czterema nagraniami.
wtedy, wtedy John Lennon. Tak, z czterema piosenkami.
Z tej kasety udało się trzy utwory wykorzystać i to w dziewięćdziesiątym siódmym roku ukazało w Anthology, tak, Free as a Bird, Real Love, nie pamiętam jakiego trzeciego utworu.
Do, do Anthology. Była taka Anthology. Tak.
I była też ta piosenka Now and Then i nie, by, były, były kłopoty. Jeff Lynne, który nad tym wtedy pracował, nie dał rady oddzielić ścieżki wokalu od ścieżki fortepianu.
Bo w takiej, nie było takiej możliwości wtedy, no.
Nie było takiej możliwości, po prostu głos fortepianu przykrywał głos Lennona i trudno było cośkolwiek wydobyć.
Przykrywał głos.
Natomiast z pojawieniem się sztucznej inteligencji okazało się, że jest to możliwe.
Że sztuczna inteligencja co zrobiła? Odcedziła e, fortepian od...
Najpierw było tak, fortepian odcedziła od wokalu, wyprostowała wszystko, potem wydobyła ten wokal i potem mixed.
Aha. I czyli, i czyli oni nagrali, nagrali teraz piosenkę z wokalem Lennona, który został odtworzony przez sztuczną inteligencję.
Mieli jeszcze, ale
W skrócie, tak?
tak, z tym, że jeszcze wcześniej, jak żył George Harrison, George Harrison dograł parę tam riffów gitarowych do tego.
Tak, taką sla- slajdy takie dograł i to też zostało wykorzystane.
No.
Czyli, że
No i teraz jeszcze już we współczesnym świecie jeszcze, jeszcze Ringo i Paul McCartney dośpiewali jeszcze trochę chórków. No.
Tudzież dograła do tego orkiestra symfoniczna, która nie wiedziała o tym, że to jest tak, że co nagrywa.
Tak, co nagrywa, no.
Mieli tylko nuty, mieli nak, potem się okazało, że to jest właśnie ta piosenka.
No, no, ja tu jeszcze chciałem powiedzieć, proszę Państwa, no bo to nasze wykonanie oczywiście, no robiliśmy co mogliśmy, żeby to było jasne, no ale, ale odbiega oczywiście od oryginału, od tego, co prezentowali zawsze Beatlesi, ale to chciałem powiedzieć, że ta, że ta piosenka to jest jeszcze z czasów takich, kiedy pisano piosenki artystyczne. Kiedy te piosenki, ta, no tak, no Stairways to Heaven, ta, no Sułtani Swingu, wtedy te piosenki miały taki wydźwięk, no tutaj, tutaj ta harmonia, która się pojawia w ogóle w tej piosence, jest niebywała.
Bohemian Rhapsody, Sułtanie Swingu, Stairways
Jeszcze potem jak się dochodzi do tej właśnie kwestii, kwestii już tej orkiestrowej, to tam jeszcze się też wiele dzieje, chociaż nie wiem, czy to, czy to jeszcze Lennon to zrobił, czy to już potem McCartney zrobił, więc czy to było jakoś tam opracowane, no ale w każdym razie, no to nie wiem, no nie wszyscy może takie piosenki lubią, ale no ja jestem tym zachwycony, tym bardziej, że tak jak
Wydaje mi się, że już potem McCartney, że już to wszystko była współpraca, tak.
na, piosenka nosi tytuł Now and Then, czyli teraz i wtedy, albo teraz i potem, i później.
mówię, no tak. Nie, nie później. No teraz i później, no.
No to zależy jak, bo to
No tak, to tam, no w każdym,
Zależy od
można dwojako
w
tego i tak jest.
tłumaczyć.
każdym razie to się jakoś tam czuje, co to.
No i, i to polecamy wam, obejrzyjcie sobie, tam fajnie jest moksy, bo tam nie tylko dźwięk jest zmiksowany w tym teledysku, ale również stare archiwalne nagrania są połączone ze współczesnymi, także naraz śpiewają ludzie
To Peter,
Peter Jackson, tak jest.
oddzieleni od siebie o, o czterdzieści lat mniej
Peter Jackson to zrobił. Tak, no Peter,
Reżyser Władcy
więcej.
Peter, tak.
Pierścieni zrobił kawał roboty.
No Władca Pierścieni, ale też zrobił ten dokument o Beatlesach, no Get Back, tak.
Także to... No,
Get Back.
Taki tam.
a chciałem ci jeszcze, żebyś Jędruś, bo ty mówiłeś coś o harmonii w tej piosence, że jest jakaś taka, ciebie zaskoczyła niezwykła.
Znaczy ty, ja, ja... Mnie zaskoczyła ta harmonia, dlatego że tam, tam w ogóle są trzy tonacje, to się zmienia.
Trzy tonacje w jednej piosence.
Tak, trzy, trzy tonacje przychodzi w jednej piosence, chyba trzy, tak? Czy cztery, już tak dokładnie nie wiem, zostajmy przy trzech.
No nie wiem, no trzy chyba.
Natomiast fajne było, jak sobie pierwszy raz odsłuchałem tę piosenkę i tak, i tak mówię zaraz. Mówię, że to, Wiesław, miałeś jakieś kosmiczne połączenie z Lennonem.
Dlaczego ja?
Dlatego, że Dobra wróżka mi się skojarzyła.
A nasza piosenka, nasza piosenka Dobra wróżka rzeczywiście zaczynała się amolem i emolem, <laughs> tak jak grasz.
No.
Ty wiesz, jak wróżyć z gwiazd,
Uh, uh.
wyczarować umiesz słońce i wiatr, potrafisz rzeźbić kwiaty z mgły. Tak jak ty nie umie tego nikt. Dobra wróżka, anioł, co się ze mną stało?
Now and then. <laughs>
No tam już, nie, bo tam już ta piosenka się już inaczej rozwija, już,
To, to już, to już jest też bardziej
Ale to,
już tak.
McCartney. No.
słuchajcie, wrzucimy, wrzucimy linka do Dobrej wróżki, żebyście sobie porównali z Beatlesami.
Ale te pierwsze takie... Tak.
Ale a propos Beatlesów, to na przykład Rysiek bardzo dużo czerpał z Beatlesów w sensie takim, że inspirował się
No, no tak, tak, no
No czerpał i był
Beatlesami i dużo
to,
bardzo osłuchany.
tego jest, nie?
Był
no tak, no, na,
Byłeś?
bardzo osłuchany w Beatlesach.
na przykład to już lato było
Jest. Tak.
Piosenka to już lato.
rytmizowane na She Loves You. Tam, ta, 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 dy, dy, ta, ty, dy, ta, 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 dy, ty, dy, ta. Co prawda nie, nie, to właśnie jest She
A co to było? To było to już lato, tak?
Kochane lato z
Loves You, nie.
A
A,
radiem już nie
ty!
natomiast, ale nie, bo u mnie idzie trochę inaczej harmonicznie, bo tu jest D-dur h-moll, a u mnie jest kochane lato z radiem już nie mogę, więc piszę, więc...
mogę. Radiem już nie mogę. No dobrze, ale zaśpiewaj jeszcze.
A teraz She Loves You zaśpiewaj.
Tak? Tyle, no.
A zapomniałem, jak tam przyjdzie. When I saw her yesterday.
To samo, proszę bardzo, proszę bardzo.
No, może, może,
Kochane lato z radiem and I
O!
może, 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 może
saw her.
Dlaczego to już lato zostało przebojem?
tak.
Już wiadomo.
To już lato.
No, znaczy, trochę, to prawda, że tam, że tam te właśnie takie, ale to jakoś tak, to, to nie było takie ściąganie, takie, tylko to, to było
Tarara la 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 la. No nie, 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 nie.
Tylko inspiracja,
wzorowanie, inspiracja,
To jest inspiracja, no.
inspiracja to się
wzorowanie się.
W dobrym tego
nazywa.
Zresztą, zresztą w wielu naszych piosenek, piosenkach były różne inspiracje, ale to już może na inny odcinek.
słowa znaczeniu.
No.
Na inny odcinek zrobimy tak, bo już...
Więc, no więc tutaj no może zakończmy ten temat
Mhm.
Ja jeszcze chciałem, żebyś powiedział, kiedy pierwszy raz usłyszałeś Beatlesów, jak to było, bo to fajna historia.
The Beatles. To, no, to jest, to jest tak, że no, ja kiedyś mieszkałem w Międzylesiu w takim dosyć dużym domu, tam no, mieszkała cała rodzina, no i nagle się okazało, że jakiś jeden z, tam do tej mojej cioci, tam taki znajomy, a to ja wtedy miałem dziesięć lat, to kiedy to było, to nie będę Państwu mówił, ale jeszcze wtedy Beatlesi grali. Nawet prawie zaczynali, no może nie zaczynali, to był sześćdziesiąty piąty rok mniej więcej. I e, gdzieś przed Sylwestrem taki znajomy przywiózł z Londynu, co wtedy to było nie wiadomo, proszę Państwa, jakie tam wydarzenie, no bo to nie było tak jak teraz do Londynu wszyscy prawie pojechali, część wróciła, część jeszcze jedzie. E, on i do Londynu się tak nie jeździło i z tego Londynu przywiózł taśmę Beatlesów. I to zostało puszczone i ja pamiętam, że ja stałem jak wryty, jak po raz pierwszy usłyszałem tych Beatlesów, to chyba był ten, ten, ten album Meet the Beatles, tak mi się wydaje, jak teraz tak próbuję sobie to odtworzyć. I no, to był Meet the Beatles albo With, With the Beatles, tam różnie.
With, with the Beatles. Taka biała okładka i zdjęcie takie było ich.
Ale to nie, bo... No tak, ale bo to w Stanach był inny tytuł, w Europie był inny.
Mhm.
I, i, no i jak ja to usłyszałem, to po prostu, no nie wiem, do dzisiaj, tak jak no, nie wszystko z tego dzieciństwa pamiętam, nawet nie za dużo, to ten moment, kiedy stałem i słuchałem Beatlesów, to dla mnie jakiś taki, no wręcz, nie wiem, no święty to za dużo powiedziane, ale coś taki jakiś dla mnie, no bardzo ważny.
Okej, to jesteśmy w Europie.
Natomiast jaka jest puenta tego, że ten y, znajomy, który przywiózł tę kasetę, to po prostu pracował w kontrwywiadzie. Dlatego mógł pojechać do Londynu i dlatego mógł przywieźć Beatlesów, więc w sumie trochę tam wywiadowi P R L-u zawdzięczam, że po raz pierwszy usłyszałem
A jaka, a jaka była,
Polski James Bond
<laughs> no,
jaka była,
przywiózł ci Beatlesów do
Beatlesów.
Rysiek, a jaka była pierwsza piosenka Beatlesów, którą kojarzysz, którą pierwszy raz słyszałeś?
wysłuchania.
Nie, no to właśnie tutaj były te, tam She Loves You nie było, ale tam chyba było If I Were, yy, takie, no trudno powiedzieć, ale to, no nie no, potem, potem, poza tym nie, poza tym, poza tym no, jest coś takiego, że za naszego życia, bo ty już też byłeś wtedy na świecie, tych piosenek, które są teraz bardzo znane, jeszcze w ogóle nie było, nie?
Trudno powiedzieć, nie?
To było tak, że ja pamiętam, jak w dzienniku W tym dziennik telewizyjny był i tam takie bardzo często pokazywali wtedy właśnie takie fragmenty,
Był
Się, roz, się
że tam
Wiesław, był Wiesław.
rozgadał.
gdzieś, ale ja tylko, tylko powiem, takie fragmenty, gdzie Beatlesi gdzieś tam lądują w Stanach Zjednoczonych, takie czarno-białe, czarno-białe takie chwilówki, gdzie tam tych Beatlesów i tam, i tam też była taka cały czas atmosfera, czy to koniec słynnej czwórki z Liverpoolu, bo tam przecież było pierwsze tam Lennon się wypowiedział, że są popularniejsi od Jezusa, było palenie płyt Beatlesów, potem, potem było, że tam, że McCartney już nie żyje, tam, ta płyta Abbey Road.
To ja ciebie też zapytam, no. Gitara ląduje. Tak było. No, to już tam późniejsza wypowiedź była, tak. No i cały czas był pojedynek.
A propos McCartneya, o, słyszeliście, bo ja jestem miłośnikiem teorii spiskowych i poznałem taką teorię, że podobno e, McCartneya podmieniono w trakcie kariery Beatlesów, ponieważ, e, ponieważ było coś takiego, że on zginął w jakimś wypadku czy coś
Jest. To prawda. I grasz na basie. Tak, było coś takiego.
No, ale...
i akustyk, który był bardzo podobny do Paula McCartneya, go zastąpił. To jest jedna z tych teorii spiskowych.
No jeżeli go, jeżeli go akustyk zastąpił, to jest bardzo zdolnym, twórczym artystą.
Nie, to nie, nie, nie ma możliwości, że...
Ten. Nie, tam były przecież na,
Mówię tylko o tym, że jest taka teoria i no,
na, na albumie Abbey Road przecież też legendy krążyły, bo tam był taki samochód, a z, z tabliczką If dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem,
no,
Tak, no.
że gdyby żył, miałby dwadzieścia osiem, a Paul McCartney przychodzi na bosaka po tych pasach, prawda?
Tak, że,
Więc tam
no.
ale, ale to jest tak, że...
potem, że jeżeli odtworzysz płytę od tyłu, mówimy znowuż o płycie Abbey Road, to tam słychać właśnie jakieś teksty na ten temat, nie?
No tak, ale to akur, akurat tam, tam było tak, że, bo to był sześćdziesiąty tam dziewiąty, że, że powinien mieć dwadzieścia siedem lat, a nie dwadzieścia osiem, a tam jest jeszcze jedna ciekawa historia, która zresztą...
Tak, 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 tak.
Ale a propos dwudziestu, wieku dwudziestu siedmiu lat, szybko powiem, bo teraz ja zapomnę.
Po, poczekaj, po,
Tak, klub dwudziestu siedmiu.
Jest klub dwudziestu siedmiu, czyli takie samobójstwa znanych artystów, którzy osiągnęli wielki sukces.
Albo samobójstwo, ewentualnie Jimi Hendrix,
Amy Winehouse, Jimi Hendrix, Kurt Cobain
no Kurt Cobain.
Kurt Cobain, Van Morrison, Van Morrison,
i, i to, i to, i, i słuchajcie, i jest
dwadzieścia osiem lat miał.
Morrison Jimi, no.
teoria, która mówi, co to jest, ale ja jej nie przytoczę, bo aż się boję.
No, jest.
No, no tak, to, ale ta teoria, ta
Dobra, no...
Uuu. No dobrze, Wiesiek, no dobrze, jesteś dużo młodszy, no, chcesz dokończyć, tak?
teoria była znana, no, ale, ale
Proszę bardzo.
yy, no ja wiem, jak, jak była,
Bo ja ci przerwałem w którymś miejscu, zapomniałem już w
Tak.
to, no ale to już tam nie, nic
jakim.
dwadzieścia osiem razy.
takiego, nic takiego pewnie ważnego, że, że no w każdym razie, no, że na tej okładce z Abbey Road jest też taki świetny numer, że tam pod drzewem stoi facet, który, bo tam nie, nie było nikogo, bo tam trochę policja zamknęła tą ulicę, a facet akurat jego żona poszła do muzeum, a on tam został pod tym drzewem, tak patrzył, jacyś faceci idą.
Tak, to była w ogóle sytuacja niezła.
No i potem on nawet nie znał w ogóle Beatlesów, dopiero jego żona z jakiegoś tam śpiewnika zaczęła grać jakieś piosenki, więc co to za piosenki? A to The Beatles. I, i patrzy na okładkę, zaraz, przecież to ja jestem. <laughs> Także to były różne.
Tak, była taka historia drugoplanowego bohatera.
Nawet temu, nawet poświęciłem tę piosenkę. Ale to przy okazji.
A Wiesław, a ty je którą z piosenek Beatlesów jako pierwszą pamiętasz? Bo to czy, czy...
No już pytałeś mnie się, więc tak nie powinien ci tam...
Ale Ryśka pytałem,
Ja, ja, a
A, Wieśka,
ale teraz Wieśka.
ja, ja.
a, Wieśka.
Wiesiek też tu jest z nami. Siedzi i też słuchał Beatlesów.
Ja, ja, wiesz co, ja nie, nie wiem, którą pierwszą usłyszałem, natomiast wiem, że moje dwie ulubione piosenki to jest, jedna jest Girl
Aha.
Pamiętacie? Girls.
There's anybody going to listen to
Is there to
O, ten.
my story?
my story all about a girl who came to stay?
To jest po prostu dla mnie jedna z najgenialniejszych melodii. E, a druga to była... E, o, nie pamiętam. Przypomnę sobie zaraz.
Michelle.
Dobrze, to ja szybko tylko... O, Michelle.
Michelle, tak. O, Michelle, mówiłem ci kiedyś, no.
A, mówiłeś Michelle.
Michelle.
Michelle, ma belle, sont les mots qui vont très bien ensemble.
Michelle, ma bien ensemble,
Widzicie, jak kolegów ma
Très
très bien
ładnie śpiewających, no?
bien ensemble.
ensemble.
Ja zaś pamiętam, bo pierwszą piosenkę Beatlesów, którą usłyszałem, tak, zgadza się,
One zresztą są na jednej płycie Rubber Soul.
No.
to nie była piosenka, nie była piosenka autorstwa Beatlesów i pamiętam, że była taka pocztówka, zdjęcie takie zjechane Beatlesów i tam było...
To moja ulubiona płyta.
To może, to może ja jeszcze,
A już wiem, co to jest. Zabolała mnie plomba!
Tak. Come on, baby now, come on, baby, twist and shout.
to może jeszcze pokażę, że kostkę, którą grałem, na tej kostce jest napis The Beatles.
The Beatles.
No proszę.
No w każdym razie pierwszą piosenką Beatlesów było
<laughs>
Dobrze.
Twist and Shout.
Co, co?
To przejdźmy, przejdźmy do innego znanego zespołu, czyli kabaretu OT.TO.
Słuchajcie, co, co, co łączy, łączy nas z Beatlesami, oprócz tego, że bardzo się nimi inspirujemy i żałujemy, że Beatlesi się nie inspirują nami, to
Kabaret Otto. A mogliby.
Wszystko przed nami, bo oni są
chcielibyśmy wam powiedzieć, że
Mogliby.
młodzi jeszcze.
jest bardzo pozytywna rzecz, ponieważ i Beatlesi, i Rolling Stonesi jeszcze występują, a są od nas o, no tam,
Weź na przykład.
No tak dużo nie, ale, ale trochę
No spokojnie, można powiedzieć, ale
ale sporo starsi,
starsi, tak.
no.
także, także przed nami.
Także, proszę Państwa, ile my mamy jeszcze przed sobą odpukać
No.
Hu, hu,
niemalowane drewno.
No i a propos, a propos płyt Beatlesów, a propos płyt Beatlesów, które nagrywali z orkiestrą, to my też się chcemy pochwalić, że nagraliśmy dwie płyty z Big Bandem, e, Chopin University Big Band.
hu. A nie, to jest lakierowane.
Nie wiem, być może Państwo o tym wiecie, być może nie.
Tak jest.
Mówimy o tym, bo nagraliśmy dwie płyty, jedną świąteczną, która nosiła tytuł Wesołych Świąt a, i nosi nadal, a, a drugą nagraliśmy pod tytułem To już lato z przebojami wakacyjnymi i nie tylko, z Big Bandem Uniwersytetu Warszawskiego imienia Fryderyka Chopina i o
I nawet nosi taki tytuł.
Super informacja.
czym chcemy powiedzieć. Tak.
Super informacja. pierwszego grudnia tegoż roku ukazuje się płyta Wesołych winylowa
pierwszego grudnia. Wersja winylowa, czyli płyta winylowa z materiałem z płyty Wesołych Świąt.
płyty Wesołych Świąt w postaci czarnego krążka, winyla.
E, czarny krążek będzie. I tak.
I co jest ciekawostką, na takim winylu mieści się trochę mniej niż na C D, bo na winylu mieści się, na C D tam przeważnie do osiemdziesięciu minut można zmieścić muzyki, no a na winylu czterdzieści trzy minuty mniej więcej.
Mhm.
I się,
Jedna strona,
No
i się
druga strona.
tak.
okazało, że ten nasz materiał nagrany właśnie na płytę Wesołych Świąt. Ma czterdzieści trzy minuty i siedem sekund. Także, <laughs> także nie
Przypadek?
Przypadek?
Nie ma przypadków.
trzeba było rezygnować z żadnej piosenki, bo był taki moment, że się zastanawialiśmy.
Co, Wiesław, ty na ten temat?
Ale powiedzmy tutaj, że my nie próżnujemy, cały czas działamy.
Nie.
I lansowana z tej płyty będzie piosenka Jadę do ciebie na święta i do tej piosenki Wiesiek zrobił teledysk. My tam tylko pomagaliśmy, no ale
No nie, no wspólnie
No
ty go
zrobiliśmy, no tam ja...
dobrze, ale, ale ty go, słuchaj, wiesz, ty go miałeś koncepcję, wymyśliłeś, nagrałeś,
montowałeś, ty go zrobiłeś, no więc tak jest, tak jest.
Tak.
zmontowałeś, zrobiłeś. My, proszę Państwa, ten teledysk już widzieliśmy i powiem Państwu, rewelacyjny, bardzo fajny, ogląda się jak dobry film.
Przyciąłeś.
Link tam do teledysku też wrzucę, jak, jak oczywiście się ukaże teledysk najpierw, <laughs> bo to
Też, też wrzucimy, tak jest.
No ale jakoś się ukaże.
trzeba w tej
Także
Wiesław siedział do
kolejności jakoś.
proszę Państwa, poza tym, poza tym to jest tak, że powoli zaczynamy wracać
piątej nad ranem, montował teledysk.
Ale
do
Do życia
wiesz co,
powrotu.
koncertowego.
jeszcze chciałem tylko o winylu powiedzieć, że, że tak naprawdę to będzie wersja kolekcjonerska, czyli nie będzie za dużo tych, tych płyt winylowych i dlatego polecamy Państwu, jeżeli ktoś jest takim miłośnikiem, jest audiofilem, który lubi takie, takie piękne gadżety, audiofilem, a co ja
Proszę bardzo. Audiofi- audiofilem, nie mylić tam, tak, nie mylić. Nie, nie,
No dobrze powiedział,
powiedziałem?
audiofilem, dobrze.
No dobrze powiedziałem, no, no.
audiofilem. A, audiofilem, nie?
To polecamy na stronie Polskiej Agencji Muzycznej Polskiego Radia, będzie do nabycia, będzie można zamówić taką płytę, a mówimy, że naprawdę niewiele tych egzemplarzy będzie, bo to będzie około stu pięćdziesięciu sztuk, także właściwie będziemy chyba mogli je ponumerować ręcznie.
No chyba, że Państwo się tak rzucicie na, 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 na te płyty.
Znaczy chodziło mi, że audiofilem, a nie bibliofilem, no. Żeby to...
To dobrze, dobrze.
A propos bibliofila, a propos bibliofila, to jeden, jeden z komentatorów, e, który podpisuje się jako zastępca członka, e, zapytał nas, czy moglibyśmy w, w każdym z naszych odcinków polecać do przeczytania jakąś książkę tym, którzy jeszcze czytają. E, no właśnie nie, bo ja ostatnio tak wsiąkłem w teorie spiskowe, że przestałem czytać tylko te teorie i teorie i te spiski i spiski.
Przygotowałeś się z jakąś książką? No to ja, ja w takim razie, skoro mówiliśmy o Beatlesach, to polecam, polecam książkę o Charlie Wattsie, czyli perkusiście zespołu The Rolling Stones, bo wyszła niedawno taka książka. Bardzo fajna.
A ja...
Aha, a jaki tytuł?
Charlie Watts, wystarczy się wsłuchać gdzieś w e-booku, czy gdzieś to się znajdzie.
Charlie Watts.
Charlie Watts, tak.
A ja polecę książkę Państwo Boże świętego Augustyna, która tak brzmi to tak bardzo pompatycznie, ale ta książka, to ja wiem, ale, tak, ale jak się czyta tę książkę, to ona jest naprawdę momentami nawet zabawna, bo święty Augustyn rozprawia się ze wszystkimi bogami rzymskimi.
No brzmi tak, wiesz, tak trochę...
Tak właśnie tak mówi, czy, czy taki jakiś Bóg tam, Liber albo jakiś to, to może zapewnić życie wieczne.
O!
No przecież on się tam tylko do jakiejś zabawy nadaje do tego, więc to jak się czyta tę książkę, to ona wcale nie jest taka, on się rzeczywiście tam e, na przykład no, z takim e, myślicielem Markusem e, Varro e, się rozprawia, tak, ale to więc to naprawdę to jest wbrew pozorom lekka <laughs> literatura.
Czyli Charlie Watts, a Rysiek,
Charlie Watts, Święty Augustyn.
Państwo Boże.
Państwo Boże. E, kochani, jeszcze jedna rzecz. E, rozpoczynamy sezon koncertowy. E, chcieliśmy Was zaprosić u szóstego
Będziemy w Radio Poznań.
Będziemy w Radio Poznań, tam będzie koncert, świąteczny na żywo.
koncert świąteczny.
Tak,
ósmego będzie z kolei w Rzeszowie, taki koncert.
Rzeszowie
siedemnastego grudnia zapraszamy do Otwocka. Mamy nadzieję, że tam też odbędzie się koncert, już nie radiowy, a taki normalnie na żywca.
Taki na bilety.
E, tak, w dwudziestego stycznia Brzeszcze.
Tak, tam będziemy też grać repertuar świąteczny.
No. E,
Jeszcze, bo, bo powiedzmy, że w ty, na tych koncertach w grudniu będziemy grać repertuar świąteczny.
No. O następnych będziemy Was powoli informować, bo w...
Także zaglądajcie na stronie, powinny być informacje, kiedy gdzie, jak.
będą koncerty biletowane, Ogólnodostępne, a nie, nie, nie takie zamknięte, których, których sporo grywamy, ale będą właśnie też biletowane. Także zapraszamy.
Tak, ale mamy dobrą wiadomość, Wracamy do koncertowania takiego biletowanego, więc jak się sprzeda powyżej pięciu biletów, to gramy.
Dobrze, i na koniec obiecana przeróbka polskiego przeboju.
Oj, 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 oj.
Słuchajcie, mało jest takich polskich przebojów, które są znane wszystkim Polakom. Bo ciężko, Nowych, nowych, no, nowych,
Takich nowych znaczy.
nowych dziś, teraźniejszych.
no bo wiadomo, że, że Czerwone gitary, czy Budkę Suflera, czy Perfect, czy Lady Pank, to wszyscy znają i tak dalej.
tak. czy Grechutę, Czy tak, nowe piosenki.
Ale nowe piosenki, Ciężko jest teraz wylansować tak, żeby dotarły do wszystkich grup społecznych. I jedną z takich piosenek jest piosenka, tytułu nie pamiętam, Mam supermoce chyba to się nazywa. No i my chcieliśmy w ramach mini koncertu życzeń e, zaproponować piosenkę dla miłośników Superprocy.
A ja może powiem, że supermoce wyglądają tak.
Bardzo dobre.
Ja wreszcie, ja.
A wstęp zrób ten ładny taki wstęp. Pam, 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 pam.
Pam, pam,
pam, pam, pam, pam. Pam, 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 pam.
Pam, pam,
pam, pam, pam, pam. Rysiek, ty śpiewasz teraz?
Ja śpiewam? Ja nie znam tej melodii. Pomóżcie mi. Jędrek, bo...
I mam supermoce i gwarantuję
nieprzespane noce.
Uuu, bo kupiłem sobie właśnie procę.
Awantura,
lecą szyby z okien, lecą szyby z okien. Mam supermoce, bo jak wezmę z procy tej przygrzmoce, awantura, lecą szyby z okien, lecą szyby z okien.
teraz Teraz ja, ja coś ci powiem.
Dawaj.
Ty lepiej o tym głośno nie mów, chłopie.
Dlaczego?
I po szklarza dzwoń, nim ktoś się dowie, że szyby żeś powybijał z okien, powybijał z okien.
Mam supermoce.
Ma supermoce, Ryszard. Żegnamy was.
Już wyrzucę procę.
Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do usłyszenia.
Cafe Otto. Do zobaczenia, cześć.
Mamy supermoce. Mamy supermoce.
Now and then.
Dzięki.